Chrześcijan.
Dzień wcześniej zamordowano trzech koptyjskich mnichów, sprawca został ujęty. Ofiary zbrodni to ojciec Hegumen Takla El Samueli, ojciec Minach Awa Markus i ojciec Justos Awa Markus. Pochodzili oni z Egiptu i należeli do koptyjskiego kościoła prawosławnego. Do zabójstwa doszło we wtorek w klasztorze świętego Marka Apostoła i świętego Samuela Wyznawcy w mieście Kalinan, położonym około 40 km od Pretorii.
Metropolita Gdański, arcybiskup Tadeusz Wojda przez następne 5 lat pokieruje Konferencją Episkopatu Polski. Jego zastępcą został metropolita wrocławski arcybiskup Józef Kupny. Decyzję tę podjęto podczas zebrania plenarnego Konferencji Episkopatu Polski w Warszawie. Przewodniczący Episkopatu reprezentuje biskupów na zewnątrz, zwołuje też zebrania głównych organów tego gremium. Przesyła również sprawozdania i dokumenty do Stolicy Apostolskiej.
Arcybiskup Tadeusz Wojda ma 67 lat.